Witajcie w nowym odcinku serii krótkich filmów o prawosławiu. Dzisiaj gościnnie jestem ja, Dawid Strzałka, pochodzę z gór, z diecezji przemysko-gorlickiej. Życzę wszystkim smacznej kawusi i zapraszam do oglądania. Prawosławie na południu Polski sięga dziewiątego wieku. Pojawia się za sprawą misji świętych braci Cyryla i Metodego. Ogromny wpływ na rozwój prawosławia na tym terenie miał niewątpliwie chrzest Rusi Kijowskiej w dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Jak wiemy, te tereny przez pewien czas należały właśnie do Wielkiego Księstwa Kijowskiego. Wraz z podpisaniem Unii Brzeskiej w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku rozpoczyna się proces podporządkowania Kościoła prawosławnego na terenie ówczesnej Polski Kościołowi rzymskokatolickiemu. Diecezja przemyska wraz z swoim hierarchą, biskupem Innocentym Winnickim, na Unię przeszła pod koniec siedemnastego wieku. Prawosławie na terenie Łemkowszczyzny odradza się w dwudziestym wieku za sprawą działalności misyjnej świętego Maksyma Sandowicza. Późniejsza fala licznych powrotów rdzennej ludności do prawosławia rozpoczyna się od tak zwanej, nazywanej w literaturze schizmy tylawskiej w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Po przeprowadzonej akcji Wisła w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, już w latach pięćdziesiątych następuje proces powrotu na te tereny właśnie wysiedlonej ludności w ramach akcji Wisła. Powrotowi tej ludności towarzyszy potrzeba powoływania prawosławnych parafii, które zabezpieczyłyby potrzeby dusz-, duszpasterskie swoich wyznawców. Rozwój sieci parafialnych na terenie Podkarpacia i wschodniej części Małopolski sprawia, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku zostaje erygowana diecezja przemysko-nowosądecka, którą do dwa tysiące szesnastego roku kierował arcybiskup Adam Dubec, sam pochodzący z łemkowskiej wsi Florynka. Obecnie diecezja przemysko-gorlicka swoim zasięgiem pokrywa się z całym województwem podkarpackim i wschodnią częścią województwa małopolskiego. Diecezją od dwa tysiące szesnastego roku kieruje jego ekscelencja arcybiskup Paisjusz Martyniuk.
Diecezja jest podzielona na cztery dekanaty: gorlicki, krynicki, przemyski i sanocki. Funkcjonuje dwadzieścia jeden parafii i są prowadzone dwa punkty duszpasterskie w Nowym Sączu i w Tarnowie. Głównymi świątyniami są Sobór Katedralny Świętej Trójcy w Gorlicach i cerkiew konkatedralna Zaśnięcia Matki Bożej w Przemyślu. Świętymi czczonymi przez prawosławnych tej części Polski są święty Maksym Gorlicki, który urodził się trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku we wsi łemkowskiej w Zdyni. Ukończył prawosławne seminarium duchowne w Żytomierzu, ożenił się i został wyświęcony na kapłana. Z własnej woli włączył się w organizowaną przez hierarchę arcybiskupa Antoniego Chrapowickiego akcję misyjną wśród mieszkańców Galicji. Objął parafię w Grabie, gdzie mieszkańcy powrócili na prawosławie. Święty w swoim życiu był dwa razy aresztowany. Za wiarę i swoją duszpasterską działalność duchowny został rozstrzelany szóstego września tysiąc dziewięćset czternastego roku w Gorlicach. siódmego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku Sobór Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego podjął uchwałę o kanonizacji księdza Maksyma Sandowicza. Uroczystości, w czasie których został on ogłoszony świętym, miały miejsce tego samego roku, dziewiątego i dziesiątego września we wsi Zdynia. Obecnie relikwie świętego znajdują się w gorlickiej katedrze. Jego dzień pamięci przypada na szóstego września. Następnym świętym czczonym w tym regionie Polski jest święty Serafim, nazywany Zachorowskim i Przemyskim. Urodził się on dwudziestego siódmego lutego tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego w Achtyrce w Ukrainie. Pochodził z pobożnej rodziny prawosławnej. Jego ojciec był diakonem. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku ukończył seminarium duchowe w Charkowie. W tym samym roku ożenił się i został wyświęcony na kapłana. Przez większość swojego życia niósł posługę kapłańską na Charkowszczyźnie. W Charkowie zyskał sławę znakomitego kaznodziei. Nawet był nazywany charkowskim Złotoustym.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku duchowny opuścił Charków. Wraz z rodziną swojej córki udał się na zachód. Tego samego roku zmarł w Przemyślu i tam został pochowany. W lipcu dwa tysiące jedenastego szczątki Serafima zostały ekshumowane z cmentarza miejskiego w Przemyślu i jego relikwie zostały przeniesione do Soboru Przemienienia Pańskiego w Lublinie. Zgodnie z decyzją Świętego Soboru Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku relikwie świętego zostały przeniesione do cerkwi Przeniesienia Relikwii Świętego Mikołaja w Rzeszowie, gdzie znajdują się do dnia dzisiejszego. Pamięć świętego uroczyście obchodzona jest siódmego października. Diecezja prowadzi działalność wydawniczą i charytatywną. Na terenie diecezji funkcjonuje diecezjalny ośrodek kultury prawosławnej Elpis, który mieści się w Gorlicach. Wydawany jest również kalendarz cerkiewny diecezji przemysko-gorlickiej. Natomiast działalnością charytatywną zajmuje się Prawosławny Ośrodek Miłosierdzia Diecezji Przemysko-Gorlickiej Eleos, który znajduje się w Gładyszowie. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku działa Prawosławny Punkt Konsultacyjny do spraw pomocy rodzinie i, prze- i przeciwdziałaniu przemocy, który mieści się w Komańczy, przy świetlicy parafialnej Emaus, Prawosławnego Ośrodka Miłosierdzia Eleos, diecezji przemysko-gorlickiej. Młodzież prawosławna mieszkająca na Podkarpaciu i wschodniej części Małopolski gromadzi się wśród Bractwa Młodzieży Prawosławnej tejże diecezji. Bractwo organizuje liczne spotkania dla młodzieży, coroczne pielgrzymki na Świętą Górę Jawor. Pielgrzymka trwa zazwyczaj dwa dni, poprzedzające święto świętych Piotra i Pawła. I tu właśnie chcielibyśmy Państwa zaprosić na tą naszą wyjątkową coroczną pielgrzymkę na Górę Jawor. Bractwo również organizuje pielgrzymkę młodzieży na święto Maksyma Gorlickiego, która odbywa się w przededniu święta, w tak zwaną Wigilię, piątego września.
W tej części Polski zachował się cerkiewnosłowiański w tak zwanej redakcji kijowskiej, to znaczy izwod kijowski. Wykorzystywana jest melodia halicka dla hymnów śpiewanych według danego tonu. Oprócz tego każda cerkiew ma swoje napiewy, są one ludowe, więc pozwalają wszystkim ludziom na cerkwi je śpiewać i zapamiętywać. Podczas boskiej liturgii królewskie wrota pozostają otwarte od początku nabożeństwa do słów Święte, Święte.
Всякой милости праведней. Кадило Тебе приносим, Христе Боже наш, воню благоухания духовный дар Пресвятого Твоего Духа. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і вседіву Марію.
Specyficznym jest to, że przed liturgią nie występują godziny kanoniczne. Lud śpiewa pobożne pieśni z bohogłaśnika. Również w cerkwi występują ławki i używane są przez wiernych w trakcie nabożeństwa. Występują również antyfony świąteczne przez wszystkie niedziele roku, za wyjątkiem Wielkiego Postu. Na nabożeństwie zachowało się małe wejście z Ewangelią, które przebiega przez całą cerkiew. Wierni w tym czasie całują Ewangeliarz. Ewangelia jest zawsze czytana w stronę ludzi, bez znaczenia, czy czytana jest przez prezbitra czy diakona. Nabożeństwo całonocnego czuwania jest sprawowane tylko w wyjątkowych przypadkach, jak na przykład święto parafialne. W przeddzień niedzieli sprawowane są wielkie nieszpory, natomiast jutrznia powinna być sprawowana rano. Również na południu można zauważyć różnice architektoniczne. Oprócz ławek na środku świątyni Znajduje się tetrapod z ikoną zamiast analogiona na środku cerkwi. Jest przesunięty w stronę prezbiterium. Występuje również duży prestoł, podobnie jak w cerkwiach tradycji bizantyjskiej na Bałkanach. Prestoł często jest z baldachimem. Występuje również ambona, boczne ołtarze, które są pozostałością unicką, jednakże wpasowują się w tradycję rozmieszczenia ikon w ikonostasie, to jest chramowa ikona po prawej stronie, a po lewej najczęściej znajduje się ikona Bogurodzicy bądź świętego, który był wyjątkowo czczony w danym regionie. Kiedy wchodzimy do świątyni, zauważamy, że występują na ikonach, na ikonostasie ręczniki, które są ręcznie wyszywane, haftowane, co świadczy o zachowanej tradycji ludowej. Amin. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że dzisiejsza kawusia wszystkim smakowała i zapraszam do następnych odcinków.